Zobacz, idzie mi tak.
Kochane dzieciaczki, choć nie mogliśmy spotkać się w przedszkolu i złożyć sobie osobiście życzeń wielkanocnych, przesyłam Wam zdalny uśmiech i życzę Wam dużo pozytywnych emocji i nieskończonych pokładów energii i optymizmu każdego dnia. Miejmy nadzieję, że czas rozłąki szybko nam minie i znów spotkamy się w przedszkolnej rodzinie.
Kochani, z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy chciałabym życzyć Wam i Waszym najbliższym dużo zdrowia. Abyście spędzili ten czas bezpiecznie we własnych domach, w gronie najbliższych Wam osób. Życzę Wam także pięknej pogody, abyście pomimo ograniczeń mogli jak najwięcej czasu spędzać na świeżym powietrzu. Życzę Wam także, aby każdego z Was odwiedził wielkanocny zając. I nie zapomnijcie proszę o tradycji lanego poniedziałku i koniecznie przygotujcie dyngusówki. Wesołych świąt, pozdrawiam Was bardzo serdecznie.